Siema, witam w kolejnym odcinku. Przegląd marketu, ogólnie rzeczy spadają. Być może jest to pokłosie po prostu tego, co odwala Valve. No i Anubis na dalszych spadkach. Tutaj kluczyk do TF-a aktualnie po te 8,40. Tak to się klaruje. Przeglądniemy, pogadamy sobie o tych rzeczach. A na SkinsMonkey kupisz i wymienisz swoje skiny. Strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina, więc można sobie snajpić jakieś ciekawe rzeczy, no i nawet na tym zarobić, jak się dobrze znajdzie. Z kodem RAFIKOS plus 35% więcej do wpłaty i do $5 przy pierwszej wymianie. Zaczynając od kapsuł, to tu tak najbardziej w sumie legendy walnęły, bo kandydat to nawet jakaś mini odbitka, pretendent stoi, natomiast legendy to ze spadkami, no te 4,40. Na Sztokholmie jest w sumie analogicznie, na kandydacie i pretendencie za dużo się nie dzieje, natomiast legendy również na spadkach, to poniżej siódemki sobie walnęły. Teraz Holo z Antwerpu, no i tu stagnacja albo spadki, aha, Team Spirit, co tu się stało? Do 40 zł. Kupiłem, ale niestety jednego tylko. Fajnie, okej, czyli jednak coś tu rośnie. Team Spirit bardzo fajnie. Axil stoi, Imperialki na dalszych spadkach, złoty 15. Cały czas to w dół leci. Outsidersi tu też walnęło mocno, bo do 60 zł to spada. No i co, no, to co na początku pokazywaliśmy, no Anubis, ludzie dalej się z tego wyprzedają. No i klucze, witam, co tam u was, 8,48. Tutaj też niezły Meksyk był z tymi kluczami, to odwracało do tych swoich cen, więc naprawdę było grubo. Z tego co widzę na pierwszy rzut oka, to Sztokholm też na spadkach. Mausik leci, Tylu, okej, tu trochę w górę do tych 100, 140, Movie Starsy minimalne spadki, Virtusy też, Kopenhagi, okej, no powiedzmy, że tu w miarę to stoi. Entropic też walnęło w dół, więc ogólnie spada sobie ten market. No i co, nie dzieje się nic, czekamy na jakieś ruchy, na pewno w pierwszej kolejności od Valve, jakieś ciekawsze aktualizacje, jakieś nowe rzeczy, zimowa promocja, co może to obniżyć ten market jeszcze. No i nic, no chyba trzeba się po prostu dokupować. W sumie może na Rio coś się dzieje. O, ty, w sumie Rio ze lekkimi wzrostami, okej, wy sobie stoicie, a kandydat też minimalne wzrosty, jeszcze co na Paryżu, z czystej ciekawości. Mauzik, teraz jak na jakichś spadkach powiedzmy to jest. Gamer Legion, o, tutaj też na spadkach. Okej, czyli też te rzeczy po prostu spadają. Apex w sumie z drugiej strony trochę w górę. No okej, no. Ogólnie mamy spadki na tym markecie. Dzięki za dziś, do następnego, cześć.